Jakiś czas temu nagrałem film odnośnie emulatora Gammy, który pojawił się w App Store niedługo po wypuszczeniu pierwszego emulatora, jakim był Delta. Gamma różni się tym od Delty, że jest to pierwszy dostępny emulator właśnie na App Store. Nie musimy pobierać żadnych alternatywnych sklepów do App Store'a, jak to miało miejsce w przypadku Delty, gdzie musieliśmy sobie pobierać AltStore, żeby móc zainstalować Deltę. Jednak premiera Gammy była o wiele gorsza niż jak to miało miejsce w przypadku emulatora Delty, gdzie tam pierwszego dnia było wszystko dopracowane perfekcyjnie. A w przypadku Gammy pojawiały się między innymi takie problemy jak trzeszczące audio, zawieszanie się emulatora po na przykład jakiejś minucie gry, nie mogliśmy grać na zewnętrznym padzie, bo emulator również nam się crashował, czy tylko obsługa jednego formatu, jeżeli chodzi o rozszerzenia gier, bądź też widoczne dropy F P S-ów. Jednak zaledwie kilka dni po wypuszczeniu tego emulatora, deweloper sprawnie zareagował i większość z tych błędów została naprawiona. Dodatkowo dostaliśmy o jeden więcej format, jeżeli chodzi o rozszerzenia plików gier, zostały poprawione dropy F P S-ów, czy też została naprawiona obsługa zewnętrznych padów. Jednak wczoraj pojawiła się kolejna aktualizacja, dzięki której dostaliśmy kolejne rozszerzenie, jeżeli chodzi o formaty gier, większe wsparcie tytułów, wysokie rozdzielczości tekstury, czy wreszcie naprawa audio. W końcu nie wydobywa nam się ten trzeszczący dźwięk, tak jakby nam się psuł głośnik, czy też zostały naprawione triggery. I ja właśnie posiadam tutaj dwa telefony, na jednym posiadam najnowszą wersję tego emulatora zainstalowaną, a na drugim właśnie tę wersję jeden zero i sobie już to testowałem i rzeczywiście widzę zmianę. Tutaj wersji jeden zero już było naprawdę o wiele lepiej, a teraz w tej wersji jeden dwa zero ten emulator właśnie tak wyglądać powinien dnia pierwszego, kiedy został wypuszczony do App Store'a, bo na dzień dzisiejszy naprawdę prezentuje poziom Delty. Także ja sobie zaraz zmieniam położenie kamery i wam pokażę mniej więcej co i jak. Omówię jeszcze parę ustawień, o których zapomniałem w poprzednim filmie wam powiedzieć. No i oczywiście chciałbym z góry podziękować za te wszystkie lajki, subskrypcje, komentarze, udostępnienia i zachęcam do zostawienia subskrypcji, jeżeli film wam się przydał bądź też spodobał, no to zachęcam do zostawienia lajka czy też komentarza. No i oczywiście do udostępnienia go znajomym, czy też rodzinie, bądź komukolwiek mu może się on przydać. No i zachęcam jak najbardziej oczywiście do tej subskrypcji, bo maj się kończy. Niestety brakowało mi trochę czasu, chciałem wie-, nagrać więcej filmów niż jak mi się to udało, no ale niestety są też również inne obowiązki. Na ten moment jest ich jakieś czterysta osiemdziesiąt coś, więc już naprawdę niewiele brakuje, więc zachęcam do zostawienia subskrypcji i dobijamy pięćset, a potem lecimy po tysiaka. No dobra, więc emulator odpalony, tak jak ja wam wspominałem, ja już sobie właśnie w tej wersji jeden dwa zero trochę potestowałem, trochę gier sobie pograłem, jak możecie zobaczyć, mam tutaj kilka tytułów. E, jest naprawdę poprawa na plus. Jedynym minusem są reklamy, ale to też wam zaraz mogę pokazać, w jaki sposób właśnie można je ominąć, więc wystarczy sobie włączyć tryb samolot. I w tym przypadku, jeżeli nie będziecie połączeni z L T E, pięć G czy też właśnie Wi-Fi, te reklamy nie będą wam się wyświetlać, więc włączmy sobie dla przykładu Tekkena. Jak możecie zobaczyć, gra wczytuje nam się od razu bez reklam, więc pomińmy sobie wszystko, przechodzimy dalej.
I właśnie, nie wiem, czy to będzie akurat słychać, ale no załóżmy, że podniosę tutaj telefon. Nic nie trzeszczy. W końcu ten problem tego trzeszczącego audio został naprawiony, także to jest naprawdę na plus, bo to brzmiało na serio tak, jakby miał wam się rozlecieć zaraz głośnik. Także mówię, poprawa jest naprawdę na plus. Wszystko działa fajnie, płynnie. Nie ma żadnych ścięć. No dobra, wróćmy sobie do głównego menu i przejdźmy sobie w ustawienia. Więc w ustawieniach, tak jak możecie zobaczyć, mamy teraz wersję jeden dwa zero. Tutaj mamy oczywiście do wyboru sobie skórki. To szczerze nawet nie wiem gdzie, bo tak jak poprzednio przy Delcie dawałem wam właśnie link do tej strony, a tutaj nawet nie miałem szczerze czasu, żeby poszukać jakichś skinek, więc jak na ten moment po prostu zostawiamy sobie stokowe. Tutaj jak wam wcześniej wspominałem, no to kolejną opcją jest to przezroczystość tego kontrolera. Tutaj audio, no to wiadomo, jeżeli mamy wyciszony telefon, no to jest wyciszone audio. Tutaj chodzi o wibrację. Kolejną opcją no to jest możliwość synchronizacji naszych e, save'ów. I tutaj ostatnią opcją, no to jest na przykład podgląd gry. Więc już wam pokażę, o co chodzi. Jeżeli sobie go wyłączymy i weźmy sobie na przykład przytrzymajmy na Tekkenie i tutaj wam się nic nie poza-, pojawia, poza tymi opcjami, które tutaj macie. E, zaraz sobie do nich przejdziemy, ale wróćmy sobie z powrotem do ustawień, włączmy sobie podgląd gry i teraz jak sobie przytrzymamy z powrotem na Tekkenie trzy, jak możecie zobaczyć, włącza nam się tak jakby podgląd tej gry. I w poprzednim filmie zapomniałem właśnie wam omówić te opcje, więc na razie sobie po prostu wyłączmy ten podgląd gry. I tak, tutaj jak możecie zobaczyć, ja te wszystkie tytuły mam ładnie podpisane i również mam, e, okładki. Czasem się może tak zdarzyć, zależy skąd wgracie sobie tego ROMa, że na przykład nie macie okładki tej gry. Więc wtedy przytrzymujemy sobie tutaj dłużej przycisk i tak, tutaj możemy sobie zmienić nazwę, czyli w tym przypadku mamy na przykład Tekken trzy, no wiadomo, możemy sobie, załóżmy, wpiszmy sobie trzydzieści trzy, niech będzie, jest Tekken trzy. Czasami właśnie tak może być, że na przykład gracie sobie wersję, nie wiem, jakąś amerykańską, czy też europejską, czy jakkolwiek i wtedy nazwa gry będzie miała Tekken trzy i U S A. Więc w takim przypadku możemy sobie bez problemu zmienić nazwę na taką, jaką chcemy, czyli na przykład Tekken trzy. I również tak jak wam wspominałem, czasami może się zdarzyć tak, że nie macie wgranej okładki. Więc wtedy wybieramy sobie tą drugą opcję. Możecie sobie wgrać jakąś własną okładkę, bądź też najlepiej właśnie wybieracie tutaj opcję Games Database. I tutaj właśnie sobie wyszukujecie, więc jeżeli to jest Tekken trzy, to wtedy wpisujemy sobie Tekken trzy i jak możecie zobaczyć, tutaj jest kilka tych okładek do wyboru. Tutaj jak z tego co widzę na pierwszy rzut oka, na przykład się różnią tym, że tutaj przez pierwszych tych trzech jest logo tutaj PlayStation u rogu i napis u dołu, a w tych na przykład nie ma. A w tej ostatniej jest z boku. Jak możecie zobaczyć, okładka nam się zmieniła. No i kolejna opcja, no to możecie sobie zmienić właśnie skin kontrolera.
E, możecie sobie udostępnić, zapisać sobie save'y, czy też właśnie zimportować, czy wyeksportować save'y. No i ostatnią opcją jest usunięcie tej gry. No i teraz właśnie najważniejsza opcja, czyli wsparcie dla zewnętrznych padów. Poprzednio, kiedy połączyliśmy się z padem, no to emulator nam od razu crashował. Teraz wszystko chodzi bez problemu, więc włączymy sobie znowu Tekkena trzy, żeby wam pokazać, że to wszystko chodzi, tylko tym razem na iPhone trzynaście Pro Max, no bo tutaj mam skonfigurowanego pada i jak możecie właśnie zobaczyć o tym, co wspominałem, tutaj mam dodane gry, ale nie mam żadnych okładek, więc jak wam przed chwilą to omawiałem, bez problemu sobie te okładki możecie zmienić i tak samo tutaj właśnie mam nazwę Tekken trzy U S A. I jak widać, wszystko chodzi bez problemu, z kontrolerem zewnętrznym nie ma żadnych problemów, pewnie tego nie będzie słychać, ale właśnie tutaj jest ta wersja jeden zero i ja słyszę te czyszczące audio, więc wszystkie bolączki zostały naprawione, nie ma czyszczącego audio, można grać bez problemu na zewnętrznym kontrolerze. Jeżeli włączycie sobie tryb samolot bez Wi-Fi, no to ominięcie reklamy. No i najważniejsze, że dodano różne rozszerzenia, jeżeli chodzi o romy, a nie jak to było na początku, że emulator obsługiwał tylko jedno rozszerzenie. Także na dzień dzisiejszy mogę uznać Gammę za jeden z najlepszych emulatorów, jeżeli chodzi o emulatory PlayStation jeden. A ja dzięki tym wszystkim emulatorom postanowiłem zakupić sobie Backbone'a. Także jeżeli film wam się spodobał, przydał, to zachęcam do zostawienia łapki w górę, do subskrypcji i do udostępnienia go znajomym, rodzinie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Życzę wam miłego dzionka.